Cześć, chciałam dać znak życia po ponad dwóch tygodniach infekcji i pokazać, że <clears throat> mój głos jest już prawie normalny. No i że jakoś tam czuję się nieźle, mimo tego, że upał mnie wykańcza. Takie białe sztuki jak ja to po prostu powinny chyba mieszkać na Alasce. Um, <clears throat> niestety też szesnasta dawka tysabri um, będzie spóźniona, ponieważ kończę brać antybiotyk i um, zanim poprawią mi się wyniki krwi, to, to jeszcze trochę zejdzie. Um, ale generalnie czuję się nieźle. Um, nawet jakieś tam sprzątu, sprzątu uskuteczniam, więc, yy, więc chyba jest nieźle, pomijając fakt, że no właściwie jestem osłabiona po chorobie, no ale, ale jakoś leci i um, jeśli coś nowego będzie się dziać, to dam wam znać. W ogóle wczoraj wydawało mi się, że zbliża mi się jakiś rzut, a to też wszystko przez, przez tą okropną pogodę. No i, i, i to tyle. Dzisiaj będę trzymać kciuki maksymalnie, żeby wytrzymały nasze piękne wały przeciwpowodziowe. No i trzymajcie się, do usłyszenia.